Wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Sejm wniosek o odrzucenie przyjął. Słucham, panie pośle, w jakim trybie?
Wniosek formalny.
Wniosek formalny, bardzo proszę.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, Panie Premierze, składam wniosek formalny o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów w celu wyjaśnienia przez pana premiera roli ministrów w negocjacjach z Episkopatem Polski i przedstawienia jasnego, czytelnego dla wszystkich obywateli, dla wszystkich Polaków stanowiska rządu. Czy jest rząd za likwidacją Funduszu Kościelnego, czy tworzymy nowe pojęcie, nowe znaczenie tego słowa, czyli likwidacja oznacza zwiększenie finansowania. Proszę wyjaśnić, bo na razie jest to niejasne. Jeżeli likwidacja ma na tym polegać, że będziemy przez kolejne lata jeszcze więcej, w większym stopniu finansowali Kościół niż do tej pory, no to proszę to wytłumaczyć wszystkim Polakom i mamy prawo wiedzieć, jakie jest stanowisko rządu. To nie jest jakaś strategiczna kwestia dla Polski militarna. Polacy mają prawo wiedzieć, czy pan jest za likwidacją, czy nie i na jakich warunkach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Padł wniosek formalny. Panie pośle, proszę zająć miejsce. Będę głosowała wniosek formalny. Proszę zająć miejsce.